Prorok, który chodził boso i bez ubrania. Życie i tragiczny koniec Izajasza. Kompletny. W otoczeniu starożytnych królestw Izraela i Judy, w okresie intensywnych zmian politycznych i konfliktów, pojawia się postać, która wywarła głęboki wpływ na polu religijnym i historycznym – prorok Izajasz. Jego trajektoria jest nierozerwalnie powiązana z burzliwymi wydarzeniami jego czasów, co czyni go wyjątkową postacią pośród chaosu i niestabilności. Izajasz urodził się gdzieś w VI wieku przed naszą erą, w kluczowym okresie dla ludu Izraela. Jego narodziny są zapisane w pierwszym rozdziale Księgi Izajasza, w wersecie pierwszym, który podaje wizja Izajasza, syna Amosa, którą widział odnośnie Judy i Jerozolimy za dni królów Uzjasza, Jotama, Achaza i Ezechiasza Judy. Był synem Amosa, którego tożsamość pozostaje w dużej mierze nieznana poza jego imieniem. Jednak imię Izajasz ma głębokie znaczenie, ponieważ oznacza Jahwe jest zbawieniem lub zbawieniem Jahwe, odzwierciedlając przesłanie i cel, jaki miał on przynieść swojemu ludowi. Izajasz mieszkał w Jerozolimie, stolicy królestwa Judy, w czasach intensywnych napięć politycznych i zagrożeń zewnętrznych. Uważa się, że Izajasz rozpoczął swoją proroczą służbę za panowania Ozjasza, króla Judy, w fazie charakteryzującej się pewną stabilnością i dobrobytem królestwa. W tym okresie Izajasz miał wizję w świątyni. Był to moment, który oficjalnie wyznaczył początek jego proroczej misji. Wydarzenie to zapisane jest w szóstym rozdziale Księgi Izajasza i ukazuje wyjątkową perspektywę duchowego doświadczenia proroka. Wizja miała miejsce w roku śmierci króla Uzjasza, czasie przemian i niepewności dla ludu Judy. Izajasz opisuje przebywanie w świątyni, prawdopodobnie zajęty działalnością religijną, kiedy przeżył coś niezwykłego. Opowiada, że widział Pana siedzącego na wysokim tronie, a rąbek jego szaty wypełniał świątynię. Wokół tronu anielskie istoty zwane serafinami głosiły między sobą: Święty, święty, święty jest Pan zastępów, cała ziemia jest pełna jego chwały. W obliczu tej wspaniałej i świętej wizji Izajasza ogarnęło głębokie poczucie strachu i nieadekwatności, rozpoznając zarówno swoją grzeszność, jak i ludzi wokół niego. Izajasz wyraził swoją udrękę, mówiąc: biada mi, zgubiłem się, bo jestem człowiekiem o nieczystych wargach i mieszkam wśród ludu o nieczystych wargach, a moje oczy oglądały króla, Pana zastępów. To postrzeganie świętości i chwały Bożej obudziło w nim intensywną świadomość ludzkiej słabości i potrzeby oczyszczenia. W tej chwili rozpaczy podszedł do niego jeden z serafinów z węglem, który szczypcami wziął z ołtarza. Dotykając tym węglem warg Izajasza, serafin oświadczył: to dotknęło twoich warg, teraz twoja wina jest usunięta, a twój grzech jest odpuszczony. Ten symboliczny gest symbolizował oczyszczenie i pojednanie Izajasza z Bogiem, umożliwiając mu realizację czekającej go proroczej misji. Niedługo potem Izajasz usłyszał głos Pana pytający: kogo mam posłać i kto nam pójdzie? A on natychmiast odpowiedział: oto jestem, poślij mnie.
Był to decydujący moment, w którym Izajasz chciał być posłańcem Boga, przyjmując na siebie ciężar i zaszczyt przekazywania ludziom Słowa Bożego. W ten sposób wizja, którą ujrzał w świątyni, nie tylko ukazała majestat i świętość Boga, ale także głęboko przemieniła życie i powołanie Izajasza. To spotkanie przygotowało go i upoważniło do drogi pełnej wyzwań i trudności, ale zawsze naznaczonej stałą i suwerenną obecnością Boga w jego życiu. Jeśli interesuje Cię ten temat, rozważ subskrypcję kanału i włączenie powiadomień, aby otrzymywać więcej tego typu treści. Jest to dla nas bardzo ważne. Bez dalszej zwłoki przejdźmy do filmu. Po śmierci króla Ozjasza, jego syn Jotam objął tron Judy. Na tym etapie Izajasz odegrał ważną rolę jako prorok, przewodząc ludowi i zachęcając go do lojalności wobec Boga. Jotam rządził przez około 16 lat po śmierci ojca, w okresie, w którym nadal utrzymywała się stabilność polityczna i dobrobyt gospodarczy odziedziczony po poprzednim panowaniu Ozjasza. Przez cały ten czas Izajasz w dalszym ciągu przekazywał ludziom boskie orędzia, podkreślając znaczenie lojalności wobec Boga oraz potrzebę zwalczania bałwochwalstwa i niesprawiedliwości społecznej. Izajasz prawdopodobnie udzielił królowi wskazówek duchowych i politycznych, chcąc wywrzeć wpływ na decyzje rządu zgodnie z zasadami bożymi. Chociaż pod rządami Jotama Juda doświadczył względnej stabilności, na horyzoncie pojawiły się oznaki wewnętrznego napięcia i wyzwań zewnętrznych. W sferze międzynarodowej rosnąca potęga Imperium Asyryjskiego stała się bezpośrednim zagrożeniem dla sąsiednich królestw, w tym Judy. Wewnętrznie pogorszyły się problemy gospodarcze i społeczne, a wierność ludu Bogu zeszła na dalszy plan. Problemy nasiliły się po śmierci Jotama, gdy tron objął jego syn Achaz. Juda, która do tej pory cieszyła się pewną stabilnością, znalazła w Achazie słabego i niepewnego władcę, którego wybory pociągnęły za sobą poważne konsekwencje. Gdy Achaz został królem, stanął w obliczu zagrożeń zewnętrznych. Królestwo Północne pod wodzą króla Pekacha i Asyria pod rządami Rezina zawarły sojusz, którego celem było obalenie Achaza i umieszczenie na jego miejscu podporządkowanego władcy. Sojusz ten miał na celu ustanowienie nowego króla w Jerozolimie, zrywając z rodem Dawida. Achaz, zamiast szukać boskiego wsparcia i duchowego przewodnictwa, zdecydował się na rozwiązania polityczne, prosząc o pomoc asyryjskiego króla Tiglata-Pilesera. Składając hołd, poddał się Asyrii w zamian za ochronę przed Izraelem i samą Asyrią. Izajasz jako prorok zwrócił się do Achaza, ostrzegając go, aby nie ufał sojuszom z narodami pogańskimi, zamiast szukać Bożej ochrony i mocy. Prorok zachęcał Achaza, aby pozostał wierny Bogu i szukał Bożego przewodnictwa, unikając doczesnych rozwiązań problemów duchowych. Za panowania Achaza Izajasz miał kilka wizji i proroczych przesłań, które zapisał w swojej księdze. W pierwszych 5 rozdziałach księgi Izajasza prorok nawołuje lud Judy do pokuty i powrotu do Boga.
Potępia zepsucie moralne, niesprawiedliwość społeczną i bałwochwalstwo, które szerzyły się w całym narodzie, ostrzegając, że sąd Boży jest nieuchronny, ale także dając nadzieję na przebaczenie i odnowę tym, którzy szczerze zwracają się do Boga. Pomiędzy rozdziałami 7 a 12 Izajasz objawia mesjańskie proroctwo, ogłaszające przyjście Odkupiciela, który przyniesie ludowi Bożemu zbawienie i odnowienie. Prorokuje, że dziewica pocznie syna o imieniu Immanuel, co oznacza Bóg z nami. Izajasz mówi także o przyszłych sprawiedliwych i pokojowych rządach tego Mesjasza, który przyniesie wyzwolenie Izraelowi. Proroctwa te należą do najbardziej znanych z księgi Izajasza i dla wielu spełniają się w postaci Jezusa Chrystusa, obiecanego Mesjasza. Pomimo ostrzeżeń Izajasza Achaz pozostał niezachwiany w swoim sojuszu z Asyrią. Porozumienie to wkrótce stało się źródłem większych problemów dla Judy. Tiglat-Pileser zażądał od Achaza całkowitego poddania się, czyniąc Judę wasałem Imperium Asyryjskiego. To jeszcze bardziej osłabiło jego władzę i niezależność jako króla. W odpowiedzi Achaz szukał nowych sojuszy z Egiptem i Etiopią, aby uchronić się przed Asyrią. Jednak Bóg uznał tę decyzję za brak zaufania do jego ochrony, co zaowocowało proroczym przesłaniem, które Izajasz przekazał ludowi. Aby przekazać to przesłanie, Bóg nakazał Izajaszowi chodzić boso i bez ubrania, jak zapisano w 20 rozdziale Księgi Izajasza, w wersetach od 2 do 4. Bóg nakazał Izajaszowi zdjąć silikonowy strój żałoby i pokuty oraz zdjąć buty, co symbolizowało bezbronność i narażenie ludu Judy na zagrożenia. Izajasz wiernie usłuchał, chodząc boso i bez ubrania, gestem, który przyciągnął uwagę wielu, niosąc mocne przesłanie o kruchości Judy w obliczu swoich wyborów. Nagość i bosość Izajasza stanowiły wyraźne ostrzeżenie o podatności ludu na zagrożenia zewnętrzne i pilnej potrzebie zaufania Bogu. Poprzez ten czyn Izajasz symbolizował pokorę i poddanie się woli Bożej, pokazując, że nie ma lepszej ochrony niż zaufanie Bogu i posłuszeństwo Jego przykazaniom. Następnie Bóg wyjaśnia znaczenie tego symbolicznego działania, wiążąc czas, gdy Izajasz chodził w ten sposób, z losami Egiptu i Etiopii. Tak jak Izajasz symbolizował przyszłe upokorzenie tych ludzi, tak Asyria weźmie ich do niewoli, pozbawiając ich godności. Na tym etapie Juda stanęła w obliczu wielkiego duchowego zamętu. Achaz szerzył bałwochwalstwo i kult obcych bogów, oddalając lud od prawdziwego Boga. Izajasz stanął przed królem, ostrzegając go o strasznych konsekwencjach jego odejścia od Boga i wzywając go do pokuty i powrotu na właściwą drogę. Jednak Achaz zignorował ostrzeżenia i nadal trwał w nieposłuszeństwie. Z biegiem czasu Juda była coraz bardziej niszczona przez Asyrię, która oblegała Jerozolimę, powodując cierpienie, głód, choroby i nędzę.
Panowanie Achaza naznaczone było dla Judy mrocznymi i trudnymi okresami, a jego błędne wybory polityczne i brak wiary doprowadziły królestwo do stanu słabości i rozpaczy. Nawet po jego śmierci problemy nie ustąpiły, a jego syn Ezechiasz odziedziczył zrujnowane królestwo, stojące w obliczu jeszcze większych wyzwań i zdestabilizowanego narodu. Jeśli łączysz się z tą potężną historią i chcesz poznać więcej inspirujących lekcji tego typu, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. W ten sposób nie przegapisz żadnych aktualizacji i możesz stać się częścią naszej społeczności chcącej zrozumieć i żyć wiara w głęboką formę. Teraz powróćmy do historii. Jak tylko wstąpił na tron, Ezechiasz przeprowadził szereg reform religijnych i politycznych, których celem było oczyszczenie Judy z bałwochwalstwa i przywrócenie prawdziwego kultu Boga. Izajasz wspierał i zachęcał Ezechiasza w jego wysiłkach, służąc jako duchowy doradca i prorok króla. W tym okresie Izajasz w dalszym ciągu przekazywał ludowi Judy boskie przesłania, wzywając go do pokuty i wierności. Przekazał Słowo Boże, potępiając niesprawiedliwość społeczną, zepsucie moralne i bałwochwalstwo wciąż obecne w królestwie. Co więcej, Izajasz ofiarował nadzieję i pocieszenie, przypominając ludziom o Bożych obietnicach zbawienia i odkupienia. Za panowania Ezechiasza Juda stanęła w obliczu poważnego kryzysu, gdy Sennacheryb, król Asyrii, zagroził najazdem na Jerozolimę. Sennacheryb rządził Asyrią między 705 a 681 rok przed naszą erą, będąc znanym z tego, że przewodził dominującej potędze regionalnej i brał udział w kilku kampaniach wojskowych. Armia asyryjska, słynąca ze swojej dyscypliny i skuteczności, była jedną z najgroźniejszych sił zbrojnych starożytnego świata. Zmartwiony Ezechiasz próbował szukać rozwiązania dyplomatycznego, wysyłając posłańców, aby negocjowali z Sennacherybem i unikali bezpośredniej konfrontacji. Biblia donosi, że Ezechiasz zgodził się płacić daninę, aby zachować pokój. Jednak niezadowolony z porozumienia Sennacheryb zdecydował się najechać na Judę, co doprowadziło do oblężenia Jerozolimy. Dowiedziawszy się o odrzuceniu jego prób pokojowych i po otrzymaniu listu z pogróżkami skierowanego do miasta i Boga Izraela, zaniepokojony Ezechiasz udał się do świątyni i przeczytał list przed Panem. Na znak żałoby i rozpaczy rozdarł swoje ubranie, co jest ostatecznym wyrazem udręki w wielu starożytnych kulturach, w tym żydowskiej. Ezechiasz szukał boskiego przewodnictwa i wysłał posłańców do proroka Izajasza z prośbą o radę. W odpowiedzi Izajasz, natchniony przez Boga, uspokoił króla, przekazując proroctwo, które zapewniło Bożą ochronę i klęskę Asyryjczyków. Stwierdził, że Bóg był świadomy bluźnierstw Sennacheryba i że armia asyryjska nie zniszczy Jerozolimy. Aby wzmocnić wiarę Ezechiasza, Izajasz zaoferował cudowny znak. Cień na zegarze Achaza cofnie się o 10 stopni, co będzie dowodem boskiej interwencji. Wydarzenie to faktycznie miało miejsce, demonstrując moc i autorytet Boga.
Z odnowioną nadzieją Ezechiasz wołał do Pana o ochronę Jerozolimy, prosząc o objawienie się boskiej mocy, aby wszystkie królestwa rozpoznały prawdziwego Boga. Boska odpowiedź nadeszła w sposób nadprzyrodzony. Jak zapisano w drugiej Księdze Królewskiej, rozdział 19, werset 35, tej samej nocy anioł pański uderzył na obóz asyryjski, powodując śmierć 185 tysięcy żołnierzy. Mieszkańcy Jerozolimy, widząc o świcie rezultaty, odczuli ulgę i byli wdzięczni za Bożą interwencję, uznając, że bezpieczeństwo Judy zostało zagwarantowane przez Bożą ochronę. Z Ezechiaszem i Izajaszem na czele Juda przeżyła okres pokoju i dobrobytu, wzmocniona wiarą. Jednakże król Manesys, który objął tron po swoim ojcu, spowodował jeden z najciemniejszych okresów w historii Judy, porzucając reformy Ezechiasza i ponownie wprowadzając bałwochwalstwo. Manesys wzniósł pogańskie ołtarze i prześladował proroków, przelewając niewinną krew i szerząc duchowe zepsucie. Nawet w tym wrogim środowisku Izajasz w dalszym ciągu głosił i potępiał odstępstwo, stawiając czoła prześladowaniom i pozostając niezłomnym w swojej misji, a być może nawet poniósł męczeństwo za swoją wierność. Tradycja żydowska sugeruje, że Izajasz był prześladowany i poniósł męczeńską śmierć za panowania Manassesa, ale jego dziedzictwo nadal inspirowało pokolenia. Jego księga, licząca 66 rozdziałów, stanowi część Starego Testamentu i jest jednym z najbardziej wpływowych dzieł proroczych, poruszających takie tematy jak sprawiedliwość, pokuta i nadzieja na odkupienie. Jego proroctwa dotyczące przyjścia odkupieńczego Mesjasza przyniosły nadzieję narodowi Izraela, a dla chrześcijan są wizjami wskazującymi na Jezusa Chrystusa. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Subskrybuj kanał, zostaw lajka i kliknij jeden z kolejnych filmów, aby dalej nas śledzić. Uściski i zostań z Bogiem.